Dzisiejsze wilki niekoniecznie chodzą w owczej skórze. Dzisiejsze wilki bardzo lubią Instagram, YouTube'a, Facebooka, inne media społecznościowe i bardzo, bardzo ładnie lubią tam sprzedawać swoją prawdę. Natomiast my musimy być na to bardzo wyczuleni. Dlatego, że dzisiejsze wilki są naprawdę niezłymi influencerami. Naprawdę to, co budują, wydaje się dobre i prowadzące do szczęścia. Ale jak mówi Ewangelia, po owocach poznajemy, czy drzewo jest dobre. I tak samo wszystkie te treści, które możemy spotkać w internecie, naprawdę trzeba dość mocno przecedzić. Jeśli stawiamy zbyt dużo znaków zapytania, jeśli nie widzimy dobrych owoców dzieła, które ktoś na przykład prowadzi w internecie, no to należy się mocno zapytać, czy przypadkiem to nie jest wilk w YouTube'owej, instagramowej czy innej skórze.